Wycinka drzew trwa od kilku dni. Mieszkańcy administracji Konstytucyjna zaniepokoili się jej skalą.
Rada Osiedla Konstytucyjna dostała bardzo wiele maili od przerażonych mieszkańców, dlaczego takie stare drzewa, które są tu w sumie od bardzo dawna, są wycinane.
Mieszkańcy boją się, że wycięte zostaną także inne drzewa z parku Baden-Powella.
Pytają, kiedy będą miały miejsce zasadzenia, gdzie i jaką mamy gwarancję, że one w ogóle nastąpią, tak? Bo plany cały czas się zmieniają.
Wykonawca budowy dworca fabrycznego i tunelu do niego prowadzącego uspokaja.
Będziemy przeprowadzać w różnych miejscach w Łodzi nasadzenia nowych drzew.
Również Z D I T, który nadzoruje inwestycje ze strony miasta, twierdzi, że wycinka jest zgodna z planem.
My też mamy z, z firmą Torpol umowę, według której Torpol jest zobowiązany do zasadzenia takiej samej liczby drzew, jaką, jaką tam teraz podczas tych robót wytnie.
Drzewa zostaną posadzone, zapewnia rzecznik konsorcjum budującego dworzec, ale nie wiadomo jeszcze gdzie. Już wkrótce na ten teren wejdzie ciężki sprzęt.